Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Pack Openinga z FIFA 14. Przed wami nowa drużyna tygodnia, m.in. Di Natale, Diego Costa i Jackson Martinez. To trójka na czele. Do tego tam jeszcze Samir Handanović, kolejny jego inform. No i Di Natale, najbardziej Di Natale i Diego Costa to zawodnicy, których chciałbym trafić. Są paczki za 15 tysięcy, dlatego otworzę, dlatego robię ten też pack opening i otworzę je i zobaczymy, co w nich wypadnie. Pokażę wam kilka pierwszych, no i później znów pokażę wam tylko najlepsze paczki i później na koniec parę paczek. No i to będzie tyle. Zaczynamy. Pierwsza paczka Vertonghen, czyli nic, kompletnie nic. Druga paczka. Zobaczmy, pomińmy sobie, mamy Giovinco i nic poza tym, nic, a nic nie ma w tej paczce dokładnie, więc wszystko na Quicksell. I lecimy do kolejnej paczki. 5 wam tych pokażę i później same najlepsze. Trzecia paczka. Pomińmy sobie znów. I też nie ma nic. Myślę otworzyć dzisiaj, zjadę do równego miliona. Bo po ostatnim odcinku, który nagrywałem przed tym pack openingiem z serii Kto strzelił schodzi, ubyło troszkę końców, jak widzicie. Kolejna paczka i znów nic. I ostatnia paczka, którą wam teraz pokazuję. Jest Mario Gomez. Przynajmniej overall jako taki. Bierzemy go do klubu. Nie to tylko ta drużynowa. No i oprócz tego nic. Więc teraz same najlepsze paczki. Jest Dani Alves w przedostatniej paczce za 10 tysięcy. W końcu coś lepszego takiego wpadło. Jest Dani Alves. Ja nie będę go brał do klubu chyba. Albo dobra, wezmę. Dani Alves to na razie nasz najlepszy traf do tej pory. No i jedziemy dalej. No i skończyły się te paczki za 15 tysięcy. No i mamy 210 tysięcy jeszcze do wydania. I zejdziemy do miliona, tak jak mówiłem już wcześniej. David Villa w kolejnej paczce, kolejna dobra karta. Ląduje na liście transferowej, bo chyba go mam w klubie. No i to tyle z tej paczki.
Jest Kun Aguero! Jest Sergio Kun Aguero, ależ super traf, ja nie mogę. No pięknie, superowo. To jest zawodnik, którego trafiłem, jeżeli chodzi o zwykłe karty, bo najlepszą kartę w Informie to był International Man of the Match, ten zielony Thiago Silva wtedy, to miał 90 overall, a tutaj zwykła złota karta, najlepszy zwykły zawodnik jest Aguero i trafiam go najlepszego, jest dobrze. I leci nam do klubu. I mamy Angela Di Marię. Kolejna świetna karta w tym pack openingu. Nie wiem, ile on jest teraz przetransferowany. Nie wiem, ile ta karta jest teraz warta, ta przetransferowana do Manchester United, ale naprawdę super kolejny traf. No i ten pack opening nawet nam się chyba zwróci. Zaraz nawet to zobaczę, ile jest warty Angel Di Maria. 375, 350, 300, 350 tysięcy, naprawdę? Wow. No tak będzie, około 300 tysięcy, tak myślę. Patrzę na ceny kup teraz, bo niektóre te karty są licytowane, ale 300 tysięcy ponad warty Angel Di Maria. Niesamowite, co dzisiaj trafiamy. Super ten pack opening, naprawdę. Aguero, Dani Alves, David Villa i oczywiście Di Maria. Super pack opening, super. Jeszcze tylko informa brakuje. A jeszcze 130 tysięcy przed nami. Może w tej paczce jest inform! <laughs> Tak jak mówiłem. Mówiłem o informie, jest! Spahić. Ale ciągle to nie Di Natale, ale jest inform. Kolejny inform. Trzeci pack opening, trzeci inform. Masakra. Naprawdę mega pack opening, superowo. Pięknie. Jeszcze tylko Di Natale inform i wszystko, co chciałem, mam. Lub Messi, Ronaldo, kto wie. Jedziemy dalej, naprawdę mega. No i pozostało jeszcze 4 lub 5 paczek do końca. Otworzę je i teraz w słowach podsumowania naprawdę mega super udany pack opening. Otworzyłem za jakieś, nie wiem, to było 320, 330 tysięcy, coś koło tego. 330 tysięcy, a tyle jest warty sam Angel Di Maria przetransferowany. Więc naprawdę już nam się zwróciło. Do tego był Inform Sahic, do tego był Aguero, do tego był Dani Alves i David Villa. Naprawdę piękne karty nam się dzisiaj trafiły, superowy pack opening. Ja się będę z wami żegnał, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i dajcie suba. Ja się powoli z wami żegnam. Ostatnie dwie paczki. Dzięki za oglądanie do końca. No i na razie. Cześć. Do następnego filmiku.